Zadanie 23 za 4 punkty z egzaminu gimnazjalnego 2013. Pole powierzchni bocznej ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe 80 cm2, a pole jego powierzchni całkowitej wynosi 144 cm2. Oblicz długość krawędzi podstawy i długość krawędzi bocznej tego ostrosłupa. Zapisz obliczenia. Wykonajmy na początku rysunek naszej bryły. Jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie mamy zielony kwadrat. Ponadto mamy pole całkowite i pole boczne. Wykonajmy również jeden pomocniczy rysunek, czyli siatkę ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, czyli ostrosłupa z naszego zadania. Zauważ, mamy w podstawie kwadrat, dlatego jest on prawidłowy, oraz cztery ściany boczne, cztery trójkąty. Na początku wykorzystam pole boczne. Zauważ, pole boczne jest równe 80 cm2. A co to jest pole boczne? Są to cztery pomarańczowe trójkąty. Czyli jeżeli 80 podzielimy na 4 trójkąty, to otrzymamy pole jednego trójkąta. Więc robimy. Pole jednego trójkąta jest równe pole boczne, suma tych czterech pól właśnie podzielić na 4. I otrzymujemy w efekcie pole jednego trójkąta. Widzisz, to jest pole naszego pomarańczowego trójkąta. Pole naszej ściany bocznej. Teraz wykorzystajmy pole całkowite. Co to jest pole całkowite? Pole całkowite jest to suma figur, które budują naszą bryłę. Piszemy, pole całkowite to jest po pierwsze w naszym przypadku jedna podstawa plus pole boczne, czyli cztery nasze trójkąty. Pole całkowite jest znane, jest to 144 cm2. Pole podstawy jest nieznane, więc przepiszmy PP. A pole boczne jest znane, jest to 80 cm2. Więc teraz trzeba się zastanowić, jaką liczbę należy wstawić za podstawę, aby w sumie z polem bocznym dała ta liczba nam pole całkowite. Więc pole całkowite jest to 144 minus 80. Po obliczeniach otrzymamy 64 cm2. W tym momencie obliczyliśmy pole zielonej podstawy. Przypomnijmy, co jest celem naszego zadania. Otóż obliczenie długości krawędzi podstawy i długości krawędzi bocznej tego ostrosłupa. Możemy w bardzo szybki sposób obliczyć krawędź podstawy. Jest to krawędź naszego kwadracika. Wzór na pole kwadratu to jest a kwadrat, a to pole a kwadrat jest już obliczone. Widzisz, to jest 64 cm2. Kwadrat zamieniam na pierwiastek liczby znajdującej się z prawej strony, a pierwiastek z 64 to 8. Zatem mamy już obliczoną krawędź podstawy, krawędź naszego kwadracika. I zapisujemy 8, 8, 8, 8, 8.
Co jeszcze musimy obliczyć? Mamy krawędź podstawy. Jeszcze musimy obliczyć krawędź naszej ściany bocznej. Wszystkie te krawędzie w ścianach bocznych są tej samej długości. Weźmy tenże trójkąt. Mamy jego pole, pole trójkąta to jest 20 cm2. Mamy również jego podstawę 8, więc możemy wykorzystać wzór na pole trójkąta. Pole trójkąta to jest 1 druga a razy h, ale to pole już jest obliczone, jest ono równe 20. W tym wzorze mamy również podstawę a, jest ona równa 8, więc wstawiamy tutaj w miejsce a 8 cm, czyli 1 druga to 1 druga, tutaj wstawiamy 8, a h i 20 przepisujemy. Otrzymaliśmy proste równanie, które należy teraz obliczyć. 1 druga z 8 to 4, h przepisujemy, 20 także do przepisania. Chcemy obliczyć h, przeszkadza nam czwórka. Dzielimy równanie stronami przez 4 i otrzymujemy, że h równa się 5. 20 na 4 to 5. Zerknijmy teraz, co obliczyliśmy. To jest nasza ściana boczna. Mamy obliczoną wysokość. Ta wysokość jest równa 5, a w podstawie mamy 8. Rozumiesz, tu są dwie czwórki, czyli razem, tak jak tutaj, 8. Ale ciągle dążymy do obliczenia krawędzi naszego trójkąta, czyli krawędzi bocznej naszej bryły. Myślę, że zauważyłeś, że z Pitagorasa bardzo łatwo można obliczyć x, czyli naszą szukaną krawędź bryły. Więc liczymy. Dodajemy z kwadratami przyprostokątne. Przypomnijmy twierdzenie Pitagorasa. Dodajesz do siebie dwa boki z kwadratami, ale jakie boki? Te boki, które są przy kącie prostym, czyli dodajemy z kwadratami przyprostokątne i suma kwadratów dwóch przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. Dalej obliczamy. 5 do kwadratu 25, 4 do kwadratu 16, x kwadrat przepisujemy. Dodajemy liczby. 41 równa się x kwadrat. Teraz kwadrat zamieniamy na pierwiastek liczby z drugiej strony i otrzymujemy, że x równa się pierwiastek z 41. Jest to nasza szukana krawędź boczna. Odpowiedź. Krawędź podstawy wynosi 8 cm, widzisz? Zaś krawędź boczna pierwiastek z 41 cm.